Śnieżne szaleństwo. <laughs> Śnieżne szaleństwo. Chociaż na białym tle czarne psy się nie gubią. Oj. Tak szaleją. A tych dwóch maluchów nie puszczam tam. Ojej. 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 Kudłaty, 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 kudłaty. Tak, tak, tak. Brunuś. Ojej, Sarunia, Sarunia. Sarcia. <laughs> Saruś. Ojej, ojej. Śnieżne szaleństwo. <laughs> Cześć Kusiala, cześć. Cześć Kusiala, cześć Kusiala. Kusiala, chodź tu. Chodź Kusialka, chodź tu. <laughs> Kusiala, Kusiala, Kusiala. Kusiala, Kusiala. Kusiala, Kusiala, Kusiala. Tak. Ojej. Szczęśliwe, co? Widzicie Państwo, oprócz tych psów, tam są jeszcze dwa, ale mają je odebrać, co je przygarnąłem. Ciapek i Kinia. No i oczywiście... Krusia, gdzie tam wchodzą? Do mnie szybciutko. Do mnie szybciutko. Raz. Szybciutko, szybciutko do mnie, chodź. Mają odebrać te dwa pieski, ale tak jak mówię, no widzicie, jak tu pewnie bym oddał. Do... Ojeju, co ona nie robi? Co ona nie robi? Co ta kusiala nie robi? No. Co ona nie robi? <laughs> Tak, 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 tak. Taka szczęśliwa, taka, taka, hop, hop. <laughs> Taka, taka dziewczynka szczęśliwa, tak, tak, ojej, ojej, ojej. No i widzicie Państwo, jak to... <laughs> One by już nie żyły. <laughs> Do utylizacji miały się. Mają po trzy lata skończone. Z wyjątkiem oczywiście kusiali, mamy i ojca. Około pięciu lat może. Tu, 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 tu. Ojej. Człowiekowi serce rośnie, jak widzi, że uratował te stworzenia. No ale tak jak mówię, możecie Państwo mi pomóc, bo mam bardzo dużo chorych kotków. Z pięć, sześć, już nawet nie liczę. Łóżka, ząbki starsze. No naprawdę ja już nie podolę. Wynajmuję specjalnie ten dom dla zwierząt, bo generalnie mógłbym się zwinąć i wyjechać gdzieś, gdziekolwiek. Niemcy, Austria.
Do jakiejś pracy. Nie boję się żadnej, chociaż jestem. No, czekam właściwie na operację biodra, ale później do opieki czy cokolwiek. Ja generalnie żyję tylko dla tych zwierząt. No, widzicie. Aha. Chłopcy! Co jest? Co jest? Co jest? Dlatego są rozdzielone. Ojciec, jedni osobno, drudzy. Co jest? Kto był niegrzeczny? No tak, niegrzeczne były dzieci, a mama nic nie robi. Mama, tata. Mama, tata. Tata, chodź tu, ty. Córeczka. No, widzicie Państwo. <laughs> Są wspaniałe. No. Cudowne. Pewnie w dobre ręce bym płakał, ale dobre ręce mógłbym naprawdę oddać, byłyby szczęśliwsze. Tak jak już mówiłem, każdemu zwierzęciu dwadzieścia jeden kotów jeszcze chorych, poświęć tylko im po, po pięć minut. Proszę sobie policzyć, ile to jest czasu. O innych sprawach nie wspomnę. Ile rzeczy trzeba robić. Ech. Oczywiście bardzo kocham zwierzątka, wszystkie. Wszystkie zwierzątka, nawet te, chodź tu. Barabil. Czy to Bruno? Brunuś. Smoku przyszedł utytłany. Smoczek taki utytłany. Kudłaty, kusia taka normalnie bawiły się, tak? Trzeba ich pilnować, bo psy to są kombinatory, one sobie potrafią znaleźć miejsce. O, tu gryzli, gryzli, chodź tu do mnie. Chodź tu, ci, ty gryzlaku, ty. Gryzli, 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 gryzli. <laughs> No, widzicie Państwo, no. Cała sfora. Trzeba nad nimi czasami krzyknąć, zapanować, ale no, mamusia się bawi z córeczką, tak? A? Kudłaty i, i Sarunia są bardzo podobne do siebie. Jeszcze raz proszę o jakąkolwiek pomoc. Do, ratujmy zwierzęta Janka z zrzutka kropka p l. No, takie. To są ciekawe. Pyszczki, twarze. No twarze to jest... Pyszczki ciekawe. Kusiala, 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 tak? Grzeczna bądź. Śliczne. Wszystkie są wspaniałe. Tak, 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 tak. No widzicie Państwo, co się dzieje. Coś się dzieje. Jaka zabawa. Pierwszy śnieg taki wielki, tak? Kusiala. <laughs> Kusialu. Kusiala, co się dzieje? Powiedz tatusiowi, co, co tam było?
Człowiek by mógł obserwować, no ale jest mnóstwo zajęć. Potem muszę je porozdzielać. Tak. Zobaczymy. Chłopaki, do mnie szybciutko. Miejsce! Raz! Co jest? Miejsce! Starczy biegania. To ja, oj, oj, jak ja wyglądam. <laughs> Czy to nie wspaniałe? A jak ktoś dotrwał do końca tej zabawy, to na koniec jeszcze pokażę moje pyszczycho. Przepraszam, no nie jestem tak ładny jak te zwierzątka, no ale nic nie zrobię. Natury nie da się oszukać. Nic z tym nie zrobię, żadna operacja tu nie pomoże. Żadne całowanie księżniczek. Ropucha w księcia nigdy się nie zmieni. <laughs> Życzę wszystkim wszystkiego dobrego na ten nowy rok i jeszcze raz proszę o wspomożenie mojej niefundacji. Ja po prostu żyję dla zwierząt, a nie ze zwierząt, jak to robią niektórzy. Nie będę mówił kto i gdzie. Wszystkiego dobrego.